Jestem w Muszynie na Zapopradziu. Stoję przy misiu, który po zimnych ogrodnikach zyska swoją piękną, kwiecistą szatę. Natomiast dla nas, turystów i ludzi, którzy chcą skorzystać z nowej atrakcji miasta, zapraszam od 1 maja 2020 roku na regularne spacery po Muszynie z przewodnikiem. Spacer dedykowany jest każdemu, szczególnie jest pomyślany o rodzinach z dziećmi. Spacer będzie trwał 2 godziny i będzie obejmował rekreacyjną część Muszyny Zapopradzie. Wszelkie szczegóły znajdziecie Państwo na www.spacerpomuszynie.pl oraz na Babie z Gór, na profilu facebookowym, na Instagramie oraz na stronie internetowej. Do zobaczenia w Muszynie.